Witajcie w opowiadaniach z serii Niech będzie po twojemu. Autorka tytułowej historii trzyma całą firmę w ryzach, wykonując obowiązki innych pracowników. Gdy okazuje się, że jej wysiłek nie jest mile widziany, ogranicza się jedynie do swoich zadań. Jak myślisz, ile byli w stanie wytrzymać bez jej pomocy, zanim wszystko zaczęło się sypać? Możesz obstawiać w komentarzach. Nie zapomnij także zostawić suba i kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków z tej serii. Na początek historia od użytkownika No Thanks, I'm All Good. Historia ta miała miejsce kilka dobrych lat temu. W rachunku telefonicznym mojego męża pojawiła się literówka. Nigdy wcześniej tak naprawdę nie zwracałam szczególnej uwagi na takie rzeczy. Być może dlatego, że wcześniej nie mieliśmy z tego tytułu żadnych problemów. Do czasu. Literówka była wręcz banalna. To tak jakbyście chcieli napisać Rod Williams, ale zapomnieli o S. Wyszedłby wam Rod William. Przeprowadziliśmy się do innego stanu i ubiegaliśmy się o zmianę adresu w celu przekierowania korespondencji. Tam skąd przybyliśmy, dane muszą być dokładne, aby móc przekierować pocztę. Dlatego też rachunek nigdy do nas nie dotarł, a w tym całym szaleństwie związanym z przeprowadzką, nawet przez myśl nam nie przeszło, że rachunek mógł przepaść bądź nie zostać opłacony. Oczywiście siłą rzeczy odcięli nam telefon. Kiedy zdaliśmy sobie sprawę, o co tak naprawdę chodzi, byliśmy gotowi, żeby wyjaśnić pomyłkę i zapłacić rachunek, a potem nareszcie zmienić adres. Ale nie. <laughs> Nie poszło tak gładko, jak mogłoby się wydawać. Bo cóż, jak widać, żeby poprawić jedną drobną literówkę, potrzebne jest poświadczenie czyjegoś prawdziwego imienia, w tym przypadku mojego męża. Jednakże do każdej zmiany imienia czy też nazwiska w systemie potrzeba dokumentów takich jak akt ślubu lub wniosek o zmianę imienia lub nazwiska. Takowy oczywiście nie istnieje, ponieważ mój mąż dalej nazywa się tak jak wcześniej. Chodzi tylko o błąd w pisowni. Nie wiedzieć czemu, prawo jazdy i paszport okazały się niewystarczającym dowodem. Pytamy więc, co można zrobić w tej kwestii, ale oni nie wykazują nawet najmniejszej chęci pomocy. Jedyne co dostajemy, to powtarzanie w kółko, że nie ma na tym świecie sposobu na poprawę literówki. Okej, niech im będzie. W tym momencie byliśmy już poirytowani całą sytuacją. Mówimy im, nie pomożecie nam z taką błahostką? W takim razie nie zapłacimy rachunku. W odpowiedzi zasypują nas szczegółami umowy i naszymi zobowiązaniami, windykatorami itp. itd. Pytamy więc, kogo będziecie ścigać? Odpowiadają, to oczywiste, że was. Na to odzywa się mój mąż z komicznym wręcz zakłopotaniem na twarzy. Ale przecież ja nie nazywam się Rod William i nie zapłacę cudzego rachunku. Powodzenia w szukaniu gościa. No chyba, że jednak dostanę mój własny rachunek, wtedy chętnie go zapłacę. Tak niewiele wystarczyło, aby po nieszczęsnej literówce nie zostało ani śladu.
No, no, autorko. Gdy tylko problem staje się także ich problemem, nagle wszystko da się załatwić bez najmniejszego wysiłku. Muszę przyznać, że sprytnie ich podeszliście. Zabawne, jak wiele przykrości może przysporzyć zwykła literówka. Ciekawe, czy gdybyście nie rozwiązali tego problemu, to czy drugiego Roda nie dopadłoby czasem FBI za nieopłacone rachunki. Następna historia od użytkownika Theory of Relativity. Wszystko działo się około 4 lata temu z chwilą, gdy dostałem wakacyjną pracę na mojej uczelni. Polegała ona na współpracy z profesorami. Kłopoty zaczęły się, gdy w ostatniej chwili poprosili mnie, abym poprowadził letnie warsztaty dla uczniów klas licealnych. Tak więc na mniej niż 2 tygodnie przed rozpoczęciem obozu jestem zawalony papierkową robotą. Jedną z najbardziej pilnych rzeczy do zrobienia jest załatwienie zezwolenia do pracy z dziećmi. Procedurą umożliwiającą zdobycie takiego upoważnienia jest kontrola FBI, do której potrzebne są moje odciski palców. Cóż, musiałem pobrać je jak najszybciej, jeśli chciałem uzyskać wyniki na czas. Na całe szczęście udało mi się umówić na ten piątek, dzięki czemu byłem w stanie załatwić wszystkie formalności na styk. W piątek więc podjeżdżam na kampus metrem, które wlecze się jak mucha w smole. Powinienem był to przewidzieć, od kiedy tylko pamiętam tutejsze metro nie nadąża. W każdym razie docieram na miejsce odrobinę spóźniony. Biegnę na posterunek policji i wpadam jak burza do poczekalni dosłownie 5 minut po czasie. Skąd o tym wiem? W momencie, w którym przekroczyłem próg, poczułem wibrację telefonu. Okazało się, że był to mail o jakże cudownej treści. Twoja wizyta została odwołana. Rozmawiam z ochroniarzem schowanym za kuloodporną szybą i dowiaduję się, że termin naprawdę został anulowany. Jak się okazuje, jeśli nie stawisz się na spotkanie w ciągu 5 minut, twoja wizyta przepada. Oczywiście wszystko się we mnie gotuje, ale jako że mam anielską cierpliwość, grzecznie pytam, czy mogę zarezerwować następne spotkanie. Taka opcja, tak czy siak średnio wchodzi w grę. Musiałby to być poniedziałek albo nawet i późniejszy dzień. W międzyczasie wychodzę kupić kawę, po czym znów wracam na posterunek, aby wygooglować jakieś rozwiązanie i przy okazji się uspokoić. Nigdzie na mieście nie ma innego miejsca, gdzie mógłbym załatwić sprawę z odciskami palców. Ale uwaga! Największe załamanie było dopiero przede mną. Podczas gdy siedzę sobie w poczekalni 30 minut od mojego umówionego spotkania, ktoś przychodzi na pobranie odcisków palców. Z taką różnicą, że kobieta ta pojawiła się 5 minut przed spotkaniem. Od razu zostaje wpuszczona, a jej wizyta kończy się jeszcze zanim tak naprawdę się zaczęła. Cała procedura zajęła około 2 minuty. Najuprzejmiej jak potrafię, zwracam uwagę policjantowi za szybą, że ewidentnie ktoś mógłby mnie teraz wpuścić, jako że wcześniej wspomniana kobieta już wyszła. Dlaczego więc nie mogą mnie gdzieś upchnąć, skoro i tak nikt poza mną nie czeka? Ale policjant dalej uparcie twierdzi, że moje spotkanie zostało odwołane, a danych rejestracyjnych już nie ma w systemie.
Wtedy przychodzi mi do głowy pewien pomysł. Przytakuję, przyznając mu rację, bo przecież gdybym przyszedł wcześniej, w systemie wciąż widniałyby moje dane i zostałbym przyjęty. Rozumiecie, do czego zmierzam? Wracam na swoje miejsce i wyjmuję telefon, co by czas szybciej minął. Jakieś 10 minut później spokojnie podchodzę do ochroniarza i mówię: Dzień dobry, mam umówioną wizytę na złożenie odcisków palców. Przyszedłem 72 godziny wcześniej. Mogę wejść? Nigdy w życiu nie widziałem tak zrezygnowanego westchnienia. Mimo to sprawdził mój nowy numer potwierdzenia rezerwacji i wszystko było jak w najlepszym porządku. Już 10 minut później było po krzyku, a ja wychodziłem zadowolony z posterunku policji. Jak widać, policjant też człowiek. Wystarczy odpowiednio go zmęczyć, a gdy już będzie miał dość, najpewniej pójdzie nam na rękę. Jestem ciekaw, czy taka taktyka znalazłaby zastosowanie w innych przypadkach. Kto wie, autorze, może właśnie odblokowałeś tajemną wiedzę na temat tego, jak sprytnie oszukać system. Dobrze jest znaleźć lukę w tej całej strasznej biurokracji, od razu łatwiej się żyje. Następna historia od użytkownika HungryAd2461. Kiedy odbywałam praktykę w zawodzie adwokata w małej kancelarii prawnej, byłam praktycznie jedyną osobą, do której można było zwrócić się ze wszystkim, co było związane z biurem. Moje obowiązki obejmowały na przykład konfigurowanie komputerów, zakupy papiernicze, płacenie rachunków, chodzenie do sądu, przyjmowanie klientów i wiele innych. Po tym jak zostałam prawnikiem, dalej wykonywałam te same czynności. Mieliśmy co prawda sekretarkę, ale dawała z siebie jedynie jakieś 20% i odmawiała zrobienia czegokolwiek wykraczającego poza zakres jej możliwości. Mój szef robił lewe interesy na boku, nie płacił podatków i tym podobne, a więc nie mógł jej tak po prostu zwolnić. Przede wszystkim ze strachu, że go wsypie. Nigdy też nie prawił jej żadnych morałów. To przecież nie Stany. Ponieważ nasza firma znajdowała się w domu matki szefa, sekretarka spędzała większość swojego dnia na rozmowach z nią i bardzo szybko nawiązały przyjacielskie stosunki. Zgadnijcie, kto miał zaszczyt być przysłowiową czarną owcą, na którą wszyscy postanowili się uwziąć? Moja skromna osoba. Zostałam niesłusznie uznana za niekompetentnego pracownika, przez to często płakałam i omal nie popadłam w alkoholizm. Pewnego dnia po awanturze z sekretarką o coś tak błahego jak kupienie artykułów papierniczych usłyszałam, że przecież nie jestem kierownikiem biura i powinnam przestać zgrywać ważniaka. Warto dodać, że byłam na wyższym szczeblu od niej, zarówno jako prawnik, jak i pod względem lat przepracowanych w kancelarii. Mój szef oczywiście nie zrobił kompletnie nic, poza tym, że też się na mnie wkurzył. Zresztą podobnie jak jego matka. Wtedy właśnie zdecydowałam, że to koniec z pokornym godzeniem pracy sekretarki z zawodem prawnika.
Robiłam około 50-60 godzin tygodniowo, gdzie średnia wynosi 40 godzin, nie dostając nawet grosza podwyżki. Oboje doskonale o tym wiedzieli, ale mieli totalnie gdzieś to, że zapracowywuję się na śmierć. Okej, niech więc będzie po ich myśli. Jeśli wszyscy są zgodni co do tego, że nie jestem kierownikiem biura, to od tej chwili olewam obowiązki związane z tym stanowiskiem i skupiam się wyłącznie na pracy adwokata. Jak postanowiłam, tak też zrobiłam. Przestałam opłacać rachunki, kupować artykuły papiernicze, czy też przypominać szefowi o ważnych spotkaniach. W przeciągu zaledwie 2 tygodni odcięto prąd na 10 dni, bo nikt nie przejmował się płatnościami. Tym oto sposobem dostaliśmy też przymusowy 10-dniowy urlop. Gdy prąd został już włączony, tym razem padło na linie telefoniczne. Znowu nie mogliśmy pracować. Poczta się gromadziła, ale brakowało artykułów piśmienniczych. Nie było też jak doręczyć dokumentów sądowych, jako że nasi usługodawcy nas odcięli. Ciągnęło się to tygodniami. Mnie samej udało się obejść problemy i w końcu uporządkować swoje życie. Ostatecznie szef i jego matka wręcz błagali mnie na kolanach, żebym powróciła do zajmowania się sprawami biurowymi. Odmówiłam, a ponieważ zaczęłam skupiać się na tym, co istotne, czyli na pracy prawnika, moje honoraria i wynagrodzenie znacznie wzrosły. Niedługo potem przeniosłam się do innego biura, gdzie poznałam wspaniałych współpracowników, którzy robili dokładnie to, za co im płacono. Jest to ta sama firma, tylko inna lokalizacja. Pracuję w niej już od 2 lat i nigdy nie przystałabym na wyzyskiwanie mnie. Jak widać, ciężka praca nie zawsze popłaca. Czasami lepiej jest odpuścić i niech się dzieje wola wszechświata. Założę się, że szef dalej płacze za tobą, autorko. W końcu gdzie znajdzie drugą tak wszechstronną pracownicę? A wy? Spodziewaliście się takiego obrotu spraw? Niewiele trzeba było, żeby firma obróciła się w ruinę. Zaledwie 2 tygodnie. Ewidentnie wszystko spoczywało na barkach autorki. Na dzisiaj to już wszystkie opowiadania z serii Niech będzie po twojemu. Jeżeli lubisz tego typu filmy, to nie zapomnij dać lajka i zostawić suba wraz z dzwoneczkiem. Daj też znać w komentarzach, jakiego typu opowiadania chciałbyś zobaczyć następnym razem. Dzięki, cześć.